Chciałem wam powiedzieć, że Countryballe mi towarzyszą od podstawówki, kiedy pierwszy raz się natknąłem na nie przypadkowo, oglądając mapy z flagami. Lubię je, bardzo jestem ich wielkim fanem, ale jest dużo o nich problemów. I dzisiaj pokażę wam cztery rzeczy, które mnie... Nie, pięć rzeczy, które mnie na temat ich denerwują. Jadzim. Piąteczka. Country Humany. Country Humans. To jest na miejscu piątym, bo to nie jest aż tak denerwujące, bo trochę czasami lubię, ale przerabianie Countryballi na ludzi. Przecież to nie ma sensu w ogóle. Przerabiać piłki na ludzi. Trochę to jest fajne, ale to w ogóle czemu ma służyć? Nie ma nic świeżego. Nie ma ciągle jakichś nowych żartów, tylko ciągle, że Polska nie może do kosmosu albo jakieś z wódką. Wiem, ale to nie jest śmieszne, jak się ileś razy robi. Tak jak mappingi. To już jest nudne i potrzebujemy jakichś świeżych żartów. Postacie. Nie, postacie są fajne, ale denerwuje mnie to, że odpychają te państwa takie mniej znane. Ciągle tylko mamy jakieś żarty, ciągle mamy jakieś z Polską, Niemcami, Wielką Brytanią, Rosją, USA, a gdzie jakieś te państwa mniej znane albo mniej takie w Countryballach, na przykład jakaś Gambia albo Kuba, albo jakaś Kambodża, albo Jamajka. Ciągle mamy tylko Polskę, Niemcy, Rosję, przecież to już jest nudne, może się zbrzydnąć, tak jak z tymi żartami. Ciągłe żarty z Polski. To jest denerwujące, no bo przecież sam jestem Polakiem. No dobra, to wiem, że to ma wszystkie państwa ten. I jak... Ale przecież to już jest denerwujące. Poza tym przewracanie barw flag Polski na czerwony na górze, a biały na dole, a powinno być na odwrót, że biały na górze, a czerwony na dole. Przecież to jest jakieś ten na odwrót. Przecież to tak nie jest, to powinno być realne, mogą być żarty, ale to powinno być realistyczne. Dobrze, na przykład tacy ludzie za granicą robią Polskę poprawnie, jak na przykład No Idea Animation albo LL.
Nie powiem o polskim Aleksandrze VII, no bo to przecież Polak. I to wiadomo, że Polskę zrobi poprawnie. No. Każdy może to robić. Każdy może to zrobić i wsadzić jakieś głupie żarty śmiejące się z czegoś, na przykład z religii albo z ludzi o różnych poglądach. To jest głupie. Ja nie mówię tu, że countryballe są złe, ale niektóre te tworzone przez ludzi, jak na przykład, nie będę, dużo trochę było z religijnych postaci. To jest po prostu. Nie, że kopiuję polskiego Aleksa VII, ale no, pomysł przecież też chciałem mieć własną listę.